Mówią, że Iorweth jest szaleńcem, ale Scoia'tael słuchają go jak matki. Wie, skurwiel, czego chce.
Mam nadzieję, że mi powie.
Powiem ci z dwojga złego, Loredo jest większy kutas.
Bo chciał cię powiesić?
Podburza mieszkańców przeciwko nieludziom. Chodzą słuchy, że kombinuje z królestwem Kaedwen.
To bez sensu. Na co liczę?
Jak to na co? Kaedwen chętnie przyłączy kolejne ziemie i nada Loredo przywileje. Chodź, przed nami jeszcze kawał drogi. Geralt, idziesz czy nie? No wracaj tutaj!
Wiedźmin idzie. Myślisz, że się zgodzi? No nie wiem. Mamy od tak podejść i spytać?
To przecież zupełnie bez sensu.
Przyjrzyj się dobrze. Byłby do tego idealny.
To przecież zupełnie bez sensu. Czego? Czego?
W las. Mam nadzieję, że nie zmienili hasła.
Hasła? W co ty grasz, Zoltan? Przecież wiesz, że możesz mi zaufać.
Wiem, ale... Scoia'tael zaproponowali mi dowództwo jednego komanda. No.
Nic dziwnego, że Loredo chciał cię powiesić.
Ale go kurwa nie przyjąłem! Jesteśmy na miejscu. Tu się z nimi spotykałem.
Wiem. Celują do nas z łuków.
Co? Nie, no, Geralt, wiem, że jesteś czujny jak żuraw, ale sobie nie dworuj.
Podaj hasło.
Ale komu?
Pospiesz się.
Ja Kierkegaard!
Nie zrzyj się. Czego tu szukacie?
Odzew!
Heidegger. Zadałem pytanie.
Prowadź do Iorwetha!
Po co?
Gdybyśmy chcieli gadać z tobą, nie kazalibyśmy prowadzić się do waszego przywódcy.
Ale Iorweth nie chce z wami rozmawiać.
Mówił ci?
Odejdźcie stąd, dopóki jeszcze możecie.
Chcecie nas przestraszyć? We dwóch? <laughs>
<clears throat> Na drzewie siedzi jeszcze czterech.
Skąd wiesz?
Słyszę oddechy. Jeden z nich jest chory albo zażył fistech.
Skąd wiesz?
Bo sapie jak tur.
I co? Zmiękły elfie fujarki?
Chcemy tylko porozmawiać z Iorwethem.
Czekajcie na polanie. Wiesz gdzie, krasnoludzie. Przekażemy informację Iorwethowi.
A przekazujcie sobie! Geralt, idziemy. Wiem, co sobie wykombinowali. Byłem tam raz.
O czym ty gadasz?
To miejsce to leże potwora. Wielkiego... Jesteśmy na miejscu. To świństwo grasuje tam na dole.
Dokładnie tam, gdzie mamy czekać na Iorwetha.
Nie inaczej. Co robimy?
Dawno nie walczyłem z krabopająkiem.
A ja rwał jego mać jeszcze nigdy. I wcale nie żałuję.
Poczekaj na mnie.
A ty co? Masz mnie za jakiegoś miękkiego kutasa?
To, co się zbliża, na pewno nie jest elfem.
No, czas na ciebie, Geralt. Potwory to nie moja specjalność.
Za stary na to jestem.
Piękne przedstawienie, Gwynbleidd. Zastanawia mnie tylko, po co zadawać sobie tyle trudu, skoro na końcu czeka nierówna walka i pewna śmierć.
Mógłbym zapytać cię o to samo.
Czego ode mnie chcesz, Wadgern? Mów szybko, zanim zabiję was obu.
Leto cię zdradził. Chciał dogadać się z twoim towarzyszem, Ciaranem.
Ciaran Eb Esnilien nie żyje. Jego wojownicy zginęli w zasadzce 2 tygodnie temu. Kłamstwo ma krótkie nogi, Gwynbleidd.
Żyje. Jest na barce ranny, ale żywy. Sprzeciwił się Leto. Jego oddział zapłacił za to najwyższą cenę.
Jeśli to, co mówisz, jest prawdą, Dh'oine zginie. Ale samo słowo nie wystarczy.
Czego ty w ogóle chcesz, Iorweth?
Nie zrozumiesz.
Chowasz się po lasach, mordujesz zbieraczy chrustu, żywisz się korzonkami.
Robię to, co muszę. Gdy widzi się cel na końcu drogi, można wytrzymać naprawdę dużo.
A twoja droga? Co czeka na jej końcu?
A co cię to obchodzi? Eseat Wadgerd, masz wszystko epars.
Nie wszystko mam, Epars. Moje życie zależy teraz od twojego widzimisię, dlatego jestem ciekaw.
Powiem ci tyle. Dwaj królowie, którzy zginęli, to dwa kurwie syny, które podpisałyby wyrok na własne dzieci, by zachować władzę. Ale na wschodzie jest ktoś, kto zasługuje na koronę.
A więc najemny morderca okazał się zdrajcą.
Na razie mamy jego słowo przeciw twojemu.
Kim on jest, że tak mu ufasz? Dłan, który załatwia brudne sprawki z Scoia'tael?
Jest kimś, kto był gotów zrobić, co należało. Kimś, kto dowiódł, że nikt nie jest nietykalny.
Mordujesz mieszkańców Flotsam. Zapominasz, że żyją wśród nich elfy i krasnoludy.
Co to za życie? Odebrano im szacunek do samych siebie. Żyją i umierają według ludzkich praw. Są bardziej dłan niż ty, Geralt.
To co, wciąż ufasz temu zabójcy?
Jeśli mnie okłamujesz.
Jeśli kłamie, to Ciaran też.
Sprawdzimy to. Zobaczymy, co Leto odpowie na twoje rewelacje.
Gdzie on jest?
Ruiny Kalmewed. Nie wiem, czego tam szuka, ale lubi to miejsce. Komando będzie nas osłaniać. Gotowy?
Dlaczego chciałeś śmierci Foltesta?
Porzućmy pozory. Foltest był rasistą. Pozwalałby w Temerii prześladowano starsze rasy. Był jak inni Dłan, ale jego śmierć znaczy dużo więcej.
Nie traćmy czasu.